Bałkanizacja Polski dwa tysiące dwudziesty piąty. Ilya Gats. Sprawa druga. Prawdziwy biznes. NAGAKALAMA S P z o o. Haga, dwa tysiące trzydziesty ósmy rok. Międzynarodowy proces o przestępstwach wojennych popełnionych w ciągu szczecingradzko-poznańskiej wojny. Sędzia, adwokat, prokurator, prasa, obserwatorzy, oskarżeni, a także świadek wchodzą do sali sądowej. Okay, very well. The lunch break has ended, and the court session is open again. Prosecution, please continue the interrogation of the witness. Thank you, Your Honor. Witness, what happened next? Kurac piczku materi, teraz wam opowiem, tylko dajcie papierosu. Po takim obiedzie ekstra lux zapalić trzeba. It is prohibited to smoke in the court. A jebe mnie to kurac. Świadek otrzymał od prokuratora cygaretkę i zapalił. No, teraz to można i opowiedzieć. Szczecingrad dwa tysiące dwudziesty piąty, trzeci miesiąc poznańsko-szczecingradzkiej wojny. Magazyn warzywny na Pomorzanach. Ja was nie wpuszczę do środka, kurac piczku materi, nie ma opcji! Joj, to dziadzio Myrża, weź bądź człowiekiem, zaczął Kamil R. Kanciała przekonywać starego ochroniarza, przypuścić Wołgę zawaloną różnego rodzaju elektroniką. Ta nie, to ty szo, ja człowiek podniewolny, ja nie mogę. Tu zadziałała Amelia. Wyciągnęła z torebki trochę koksu i rześkim chuchnięciem dziadzio Myrża dostał konkretną megadawkę. O kurac! Od kokainu ma do kapitalizmu jeden krok. No dobra, kurac, jeden tysiące. Pięć dinarów. Amelia wyciągnęła z dzieciącowej kurtki wyżej wskazaną kwotę i żelazne drzwi się otworzyły, wpuszczając samochód do wewnętrznego dworku magazynowego zespołu. W czasie oczekiwania na tuczę Eliasz zrobił sześć zwiniętych papierosów z machorki i wszyscy zapalili. Dzięki temu, że drzwi obok Pawła nie było i wszystkie okna były otworzone, było nawet w miarę komfortowo i piekielnie gorąca temperatura na zewnątrz nie doskwierała aż tak bardzo. Tucza wjechał do magazynu na rowerze Junak i zdjął siedzenie. Tucza, kurac ty piczku materi, nie mówiłeś, że to jest elektronika radowana? Wkurwił się Narkiewicz, siedzący na bagażniku. To nie, to jest moje kurac. Chcieli ją po prostu ukraść u mnie jebem tysiące. Tucza splunął pod nogi. Przeciągnął reszcie ekipy paczkę swoich kontrabandowych kameli z amerykańską akcyzą. Dobra, zaraz otworzę magazyn i zawieziecie wszystko do środka. Wołgę możecie zabrać i sobie pojeździć, aż się benzyna skończy. Z lasgiem amerowy żelazny zamek się otworzył i z koszmarnym skrzypnieniem drzwi przepuściły Wołgę do środka zimnego pomieszczenia magazynu. Chłopaki wspólnymi siłami rozładowywali towar.
Jo, Tucza, a co ty fury nie masz, kurac? Zapytał ktoś z głośnie sapających, spoconych ludzi, czołgających z trudem, to co przed chwilą w bloku wydawało się nie mieć żadnej wagi. To nie, jebem te sące, mam Passata jeden kropka sześć T D I, Extra Lux Deluxe. No ale wiesz, formę podtrzymuję to ten. Wziąłem syna rower pojeździć. Kurac by sobie dupę jako arbuza nie dostać. Kiedy wszystko było rozładowane, wszyscy wrócili z powrotem na dwór. A Tucza zamknął drzwi do magazynu, wszyscy odpalili kamelę Tuczy i zaczęli rozmawiać o biznesach. Dobra Tucza, dawaj babki kurac, bo to już nie biznes. Przedsiębiorstwo Żuza nie mogło odpuścić potencjalnego zarobku. Joj, tobie tylko dzięki. Kontakty, kontakty się decydują kurac. Ale nieważne, masz tu jebem te sące. I oddał jej kopertę z pieniędzmi. Zuzi starczyło po prostu wziąć ją do rąk i nawet nie licząc wiedziała, ile jest w środku. Siedem Deutsche Marek! Kurac! My więcej wydaliśmy na łapówkę, benzynę i kulę, ty stary kurac! I tu stało się nieprzewidywalne. Tuczo wskoczył na rower i zaczął spierdalać. Ach ty kurac! Amelia zdjęła buty i rzuciła w Tuczę. Obcas trafił mu w potylicę, noga zaplątała się w łańcuchu i on upadł na ziemię. A! Jebem te sące! Boli kurac! Co ja synowie powiem? Krzyczał Tucza, leżąc na ziemi, w tym czasie chorąży zdążył go dogonić i zacząć dusić. Przestań, Kuba! Zaraz dam wam jeszcze zaliczkę za następny raz. <clears throat> Tucza wyciągnął z kieszeni modnego dresu Abibas jeszcze pięć Deutsche Marek. Także zdjął z szyję <clears throat> modny srebrny łańcuch i dał dziwną serwetkę. Na niej był zapisany numer telefonu. To jest zaproszenie na dziewiątą rano, jutro, w randewu. Mówiłem, że was zapoznam kurat z piczką materi z potrzebnymi ludźmi. No to macie. Możecie tam się pojawić i zacznie się realny biznes. No i Wołga z całą benzyną jest wasza. Tuczy pomogli założyć z powrotem łańcuch rowerowy i przeprosili za rozbitą potylicę. Kiedy formalności były ukończone, wszyscy usiedli na masce i kontynuując palić, zaczęli rozmowę. Narkiewicz, ty to miałeś dla G D dwa na cały kontener elektroniczki ukraść. To może ja otworzę magazyn i na spokojnie załatwisz swoje sprawy? Zapytał Eliasz. To nie, jakoś po kuracemu tak postępować. Tuczo oczywiście też kurac. No ale może to jego elektronika, a nie Radowana. To wtedy my sami jak kuracy postąpimy. Tak się biznes nie robi, to nie ekstra luks jebem te sące. To jebem tego tuczu, mamy kontakt fajny, do zajebance, rendezvous, sami otworzymy S P Z O O i będziemy robić realny ekstra luks biznes. Zaoferował Paweł. Ta, to jak się nazwiemy? Spytał Kamil. No jak kurac, od pierwszych liter każdego imienia, powiedziała Amelia. Złam Kupakail? Nie, kurac, jakoś nie brzmi jebem te sące. Lepiej od nazwisk. NAGAKALAMA S P Z O O. O, ekstra luks. To nie realny biznes, zaoferowała Zuzia i wszyscy podtrzymali chórem. Dobra, kurac, trzeba to uczcić. Jedziemy do klubu Tranzyta, zaoferował Kamil. W tym czasie, kiedy trwała rozmowa, Eliasz już odkręcił numery na samochodzie. Klub był jednym z najbardziej prestiżowych i dostał swoją nazwę, ponieważ znajdował się na niedaleko północnego K P P, wjazdu do Szczecingradu. Ekstra Lux Deluxe miejsce. Po drodze gadali o detalach nowego przedsiębiorstwa.
Kurac, kupimy biuro w Ganza Tower, będzie prestiż, ekstra lux deluxe, pieniądze, będziemy co rano pić dwa espresso jak u Berlinie, potem będziemy pytania rozwiązywać realno, będą dolary i ekstra lux. Kupimy espresso maszynę, powiesimy na drzwiach neonowe NAGAKALAMA S P z o o, no i będzie ekstra. Joj, kurac, a skąd ty wiesz, jak w Berlinie się robi? Zapytał Narkiewicz. To wiesz, kiedyś kurac pracowałem na wysypisku w Berlinie i piłem wtedy dwa espresso co rano, powiedział Kamil. O kurac, to czemu ty do Szczecingradu wróciłeś? Ta z bratem się pokłóciliśmy. Chciał mnie zabić i musiałem do Patolic uciekać. Na wjeździe do klubu stały Lady, Wołgi, Passaty, Polonezy, Warszawy i Pobiedy. I nawet jedno stare B M W. Kurac, ale to było bogato. Ekstra luks. Na tarasie stali ludzie w modnych ubraniach. Abibas, Chujada, Żulmani, Sruci. I palili Bucaneros, Backwoods i inne cygaretki ekstra luks. W noc tu przypijane były fortuny. Nawet i piętnaście Deutsche Marek można było w noc zostawić. Weszli do środka i pierwszy raz w życiu kupili na barze prawdziwy whisky i espresso. Potem była druga i trzecia butelka. Zaczęli polewać innym i częstować gości. Mieli przy sobie ogromną kwotę, sto dwadzieścia szczecingradzkich dinarów. Eliasz jarał cygaro za cygaro i chlał dwa ryje z Narkiewiczem. Kamil zarywał do Zuzy, Amelia i Paweł grali z innymi gośćmi w karty. Potem wszyscy zabrali się natańczyć na parter. I Kamil stał się istnym królem danceflooru. Tak była biba do samego rana i siedzieli do samego zamknięcia. O piątej rano siedzieli na tarasie po zamknięciu zakładu z podwójnymi espresso. Wszyscy już się dawno rozjechali. W kółko chodziło ostatnie cygaro i tu przemówił Kamil i oszołomił tym wszystkich obecnych. Wstał za stołu i klęknął przed Zuzią na jedno kolano. Zuza, wychodź za mnie. Joj, kurac Kamil, co ty takiego gadasz? To jest ten kokainą przeklęty kapitalistski, co w bani namieszał jak nic. Joj, to ile my mamy każdy? Po dwadzieścia parę lat. To już dawno pora, kurac. Wyobraź sobie małe Zuzki i Kamilki. Kurac, piczku materi, ukradnę ci słońce. Nie mów mi, że tego tucze wyjdziesz. Joj, no Ronaldo. Ja nie wiem, kurac. Ciężko, no ale dobra, niech to będzie już. Kamil wyciągnął szczecingradzki dinar i przebił go po środku małym palcem. Ubrał Zuzi na palec i tu wydarzyło się straszne. Podjechało białe B M W i z opuszczonego okna wystał rewolwer. Siadać, kurac, piczku materi. Skorpion chce was widzieć. Wszyscy obsrali się w gacie i chcieli spierdalać, ale Wołga była zbyt daleko i musieli wsiąść do B M W. To byli ludzie Zorana Skorpiona, kurac piczku materi. Głównego mafiozi Szczecingradu. Haga dwa tysiące trzydziesty ósmy. Od tej szczecingradzkiej historii zaczął się bardak, karau. Kurac piczku materi, co tam się działo? Sędzia zaczął bić młotkiem i gasić szum. Okay, it's enough. It doesn't have any connection with the case. Stay quiet in the hall of the court, krzyczał sędzia. The process will be stopped until tomorrow.
Amerykański chłopiec. Gaaga, dwa tysiące trzydziesty ósmy. Drugie posiedzenie w sprawie przestępstw wojennych w czasie poznańsko-szczecingradzkiej wojny. Do sali wchodzą sędzia, prokurator, oskarżeni, adwokat, obserwatorzy, dziennikarze i świadkowie. Jakimś sposobem główny świadek już jest najebany, nie wiadomo kiedy zdążył, ponieważ jest pod domowym aresztem, ale fakt pozostaje faktem. W sumie to ciężko jest prowadzić ten proces, ponieważ już prawie nikt nie mówi w szczecingradzkiej gwarze i trudno jest znaleźć tłumacze. W dodatku świadkowie przychodzą pijani i trudno ich przesłuchać. Od razu zaczynają kląć, płuć, zakłócają proces sądowy, obserwatorzy krzyczą, w dodatku wiele świadków ukrywa się na nielegalnych pracach w całej Europie i Międzynarodowy Trybunał już nie chce się w to pakować. No ale skoro się już zaczęło... Prosecution, please make your opening statement. Sędzia otworzył posiedzenie. Today we gather here to provide a process against war criminals. They not only stepped out of any possible law, they neglected all the rules in which the free Europe was built. Nevertheless, they also totally neglected human lives and broke any possible moral codex. Alright, thanks for the opening statement. Please begin the interrogation of the witness. Thank you, Your Honor. Witness, please continue your testimony. Kurat spiszk materi. Nie ma w tej chadze zasranej dobrej raki. Tylko whisky niedojebane. Chcecie wiedzieć o Szczecingradzie? Ja mu powiem, jebem to słońce o Szczecingradzie. Szczecingrad, dwa tysiące dwudziesty piąty. Białe B M W ludzi Skorpionu jechało przez centralne ulice budzącego się miasta. Ludzie wywieszali na balkonach świeżo wyprane rzeczy, palili, pili kawę i nastawiali się na kolejny dzień w mieście prawdziwego biznesu, seksu i kryminalnego kapitalizmu. W salonie siedzieli gangsterzy Skorpiona. Jeden prowadził, a drugi trzymał na celowniku Narkiewicza, Pawła, Zuza i Amelię. Gac i Kęciała jechali w bagażniku, związani po rękach i nogach. Samochód kierował się rycząc sześciolitrowym motorem w stronę Głębokiego, spalając co minutę bezcenne paliwo. Prowadzący pociągał z nosa i palił do wzbogacenia uczuć smakowych od tego, co miał w gębie. W końcu samochód wjechał na terytorium kooperatywy Głębokie. Ludzie Skorpiona zmusili całą ekipę wyjść z samochodu i ustawili w szeregu, kierując w stronę siłowni. W środku jebało potem i testosteronem. Goran akurat podnosił ogromną sztangę o wadze sto pięćdziesiąt kilo. Go asekurował jeden z jego ludzi. Były ciężko atleta, przed całą belografsko-czarnografską, występował na olimpiadzie w Rio dwa tysiące szesnastym w imieniu Polskiej Republiki. Po zakończeniu serii z dwunastu podniesień podniósł się z ławki. Miał na sobie czarną żonobijkę, ogromny złoty łańcuch i spodnie dresowe Adidas. Kurat spiczku materi, co z wami zrobić jebem te słońce?
Czy wam obcinać palce jeden po drugim i patrzeć, jak się wykrwawici? Czy wyrywać przedtem wszystkie zęby? Rozumiecie, co wy kurac piczku materi zrobiliście? Odbiliście boczne szkiełko mojej pobiedy. Wy kuracy. Ona pamięta dupę samego Stalina. Wiecie, ile było warte jej sprowadzenie do Zachodniopomorskiej Republiki? Pięćdziesiąt tysięcy Deutsche Marek. Wiecie, ile to w dolarach? Dwa i pół tysiąca, kurac. Chociaż skąd wam wiedzieć? Wy ich na oczy nigdy nie widzieliście, kurac spiczku te materi. Wyciągnął ogromny nóż ze spodni. Skorpion! Czekaj! Amelia schwyciła się za słomkę i wyciągnęła zaproszenie do randewu i dała go Zoranowi. Hmm? Ludzie Radowana? Kurac. A ja już się nastawiłem na katowanie. Dobra, kuracy. Jak będziecie mi dwieście dolarów oddawać? Słuchaj, no Zoran, no nie mamy kasy, kurac, ty piczku materi. No ale może jakoś ten, usługa za usługę. Ty nam wybaczysz dług, a my coś w zamian. NAGAKALAMA S P z o o nigdy nie zawodzi. No dobra, kurac piczku materi. Maja Amerykańca jakiegoś spotkać, kurac. Tylko że do Szczecingradu przyjeżdża dziś i będzie na rynku, kurac. Centralnym. Przywieziecie mi go i ten. Jesteśmy kwita, kurac ty piczku materi. Tylko czy ktoś z was mówi po angielsku? Uh, yes, banana! Zareagował pocący się Eliasz. I was in the delegation once. Extra lux. Yo, so you normalnie sprechen the English, kurac ty piczku materi. Ja genau, podchwycił Kamil Erkanciała. No dobra, kurac. Chłopaki, puszczajcie ich, ta i ten. Niech sobie jadą. Żeby załatwili mi kurac piczku materi Amerykańca. Wszyscy wybrali się na dwór i strzelili od ludzi Skorpiona poranne szlugi. Nie gasząc, wsiedli do jednego z ostatnich jeżdżących w mieście tramwajów i w pustym wagonie ruszyli w stronę klubu Tranzyta odebrać Wołgę. To trzeba ten, do Radowana jechać i zrozumieć, co mu trzeba. Wysunął przypuszczenie Paweł. Ty zwariowałeś? Zajebaliśmy mu przed chwilą całe mieszkanie elektroniki. To chyba od tego zioła jebanego mózg ci wysechł do rozmiarów orzecha greckiego. Narkiewicz był w szoku od idiotyczności takiej propozycji. Przecież my mu Wołgę zajebaliśmy i tu czy nas chciał po prostu go sprzątnąć. Jego rękoma. Może Paweł ma rację. W sumie to nas nie wiedzieli, a w dodatku Radowan może stać się dobrym pracodawcą dla naszej spółki. Ze Skorpionem nie mam żadnego zamiaru pracować, poparł Eliasz propozycję Pawła. To co kurat spiczku materii? Ginąć to z muzyką. Jedziemy do Radowana, jebem te sące? Postawił pytanie Kamil. Jedziemy, co robić? Wyboru już nie ma. Podsumowała dyskusję jeden z bliźniaczek.
Za jakieś pół godziny Wołga stała pod restauracją Rendezvous na Starym Mieście. Wśród takich samych czarnych Wołg mieli numery rejestracyjne Radowan jeden, Radowan dwa i Radowan cztery. Wszyscy weszli do środka. Grała żywa muzyka i przyjemny jazzowy motyw pod nogami czuć było miękki dywan, pod sufitem wisiały piękne żyrandole w francuskim stylu i rozlewało się w pomieszczeniu ciepłe światło. W restauracji było pusto, zresztą poranna godzina i tam siedział tylko Radowan i kilka jego podręcznych. Cała ekipa podeszła do stołu i Narkiewicz wyciągnął z munduru serwetkę z zaproszeniem i przedstawił spółkę. Jesteśmy tu za pańskim zaproszeniem, NAGAKALAMA S P z o o, gotowi do działania. Siadajcie, kurac. W nogach prawdy nie ma. Radowan pstryknął palcami i każdemu przynieśli kawę. Kurac, na tucze pracujecie? Na tego kuraca? Jebem te sące. No ale gorąco was polecam. Nie można mu ufać, ale sprawa jest niestety zbyt pilna. Także będę musiał zaryzykować. To nie, my tylko na siebie pracujemy. Po prostu wykonujemy zlecenia różnych ludzi i Tucza jest tylko naszym zwykłym pracodawcą. Dobra, to nieważne. Dziś do miasta przyjeżdża Amerykanin i będzie się spotykał z Krzyśkiem w sprawie otwierania w mieście McDonalda. Ja potrzebuję go sobie. Płacę za robotę sto deutsche marek, tu jest nawet zaliczka. Po stole przejechała koperta. Zuza od razu wiedziała. sto szczecingradzkich dinarów. Będzie na rynku o szóstej wieczoru. Macie go wykraść i przywieźć do mnie. Pasuje? To jest, szefie, wszystko będzie w najlepszym wyglądzie. W myślach Paweł już panikował. Choć i był zjarany od rana, takie rzeczy wybiły z niego całe zioło i już nie czuł się tak komfortowo. No dobra, kurac, dopijcie espresso i do roboty. Wszyscy jednym machem wylali w siebie czarną jak sama noc substancję i w mig wpakowali się do Wołgi. Eliasz wrzucił drugą i zerwał z miejsca. Każdy wciągnął kreskę z torebki i kac nieco odstąpił. Szluk wysunął się w okno i Eliasz spytał. Co będziemy robić, kurac piczku matery? Nie wiem, nam pomoże tylko Bóg, powiedział Narkiewicz. Bóg mówisz? Dobra, to jedziemy do Ocka Józefowicza. Na pewno nam coś doradzi. Był wrzucony już piąty bieg i Wołga z prędkością sto pięćdziesiąt zasuwała Zamkową do bazyliki świętego Jakuba Apostoła. Dom Boży spotkał ciszą i rozpiętym Chrystusem na krzyżu na zakrystii. Szczecingradzki dinar wpadł do ofiarnego słoika, ogłosiwszy kościół dźwiękiem ding! Ocko pojawił się w sutannie i przytulił każdego po kolei. No, dawno nie widziałem was w domie Bożym, grzeszników moich kochanych. Modlę się o was, dzieci moje, w odwiedzinach czy do spowiedzi? Do spowiedzi, Ocko. Kolektywnej. Potrzebujemy rady. Joj, to co się stało?
To wiesz, no, wszystko jak zawsze. Wpakowaliśmy się w tarapaty, Ocko. Mamy długo Zorana Skorpiona i zlecenie od Radowana. I każdy z tych problemów rozwiązuje się w jeden sposób. Mamy ukraść Amerykanina i przywieźć im. I mamy dylemat, kto ma go dostać. Bo zamierzają otwierać w Szczecinagradzie McDonald's i każdy chce mieć ten punkt pod swoją kontrolą, bo to będą ekstra luks dochody. No co mam ci, Ocko, opowiadać? Zna się na biznesach nie gorzej od nas. No dobra, to to jest jeden grzech. Kradzież. Czyli dwadzieścia dinarów i Bóg wybaczy. No ale tylko pytanie, do kogo wieść tego Amerykanina? Czy do Radowana, czy do Skorpiona? No właśnie, Ocko. Dobra, to co oferuje Radowan? A co Skorpion? No, Skorpion wybaczy nam dług, a Radowan zapłaci sto Deutsche Marek. No albo można uratować Amerykanina i też opcja. No dobra, to zrobicie tak. Porwiecie Amerykanina i przywieziecie go do tego, o kim zdecyduje los. Rzucicie monetą. Krzystek, Radowan. Gryf, Skorpion. Krawędź, Amerykanin ma być uratowany. A teraz dwadzieścia dinarów, pięć zdrowasiek i idźcie z Bogiem. Odpuszczę wam wszystkie grzechy. Idźcie w pokoju Chrystusa. Amen. Haga dwa tysiące trzydziesty ósmy. Wait a second, we have just one question. What was the official national religion? Zwiezdoslawie! To było coś, istny kapitalistyczny Bóg. Wszystko było jasne i klarowne. Dziel się zarobkami i grzesz ile wlezie. Okay, so what actually happened at the central market of the Szczecingrad? O, zajebancja, to był totalny kurac jebem tysiące. Kara u! Słuchajcie. Koniec drugiej części.